I wystartował Robert.
Lecimy do chmurki! Ale chmury! Tak na wysokości podstaw chmur mniej więcej. Patrzcie, jakie to obło.
Ale on jest daleko.
Ale się te chmury kłębią.
A w którym miejscu jesteś?
No wracam z Pospiechowa. Tak cały czas, wiesz, jak poleciałem, tak teraz wracam po tej samej trasie.
Technologia. Technologia.
Będziemy lądować.
Dosłownie jakbyś spadł z nieba. Dosłownie jakbyś spadł z nieba. Jak tam było na takich wysokościach?
Coś mówiłeś?
Tak, pytałem się, jak tam było na tych wysokościach.
No pięknie było, pięknie.
Pięknie.
Próbowałem złapać tą chmurkę, ale nie mogłem jej dogonić. <laughs> Uciekała mi.
I kolejny raz Rabcio wylądował.
Polatane, dzionek zaliczony. Aż żal by było nie polatać w takie czyściutkie niebo.
To do następnego.
Także żałujcie, chłopaki.